Dzień dobry, witajcie letnią lipcową porą. Mamy środek wakacji, zbliża się koniec lipca, ostatnia sobota miesiąca. A skoro tak, no to podsumujmy lipcową krótką formę literacką. Krótka forma to cykliczna akcja na kanale i podcaście Znalezione, Przeczytane, zainicjowana na początku tego roku i zaplanowana do jego końca, czyli do grudnia. W lipcu czytałam Mikrotyki Pawła Sołtysa oraz Ptaki Samanty Schweblin. Mamy zatem dwa zbiory krótkich form prozatorskich, jeden polski, drugi argentyński i zapraszam Was na krótkie podsumowanie oraz na czytane przeze mnie fragmenty tej prozy. W pierwszej połowie miesiąca czytałam zbiór Mikrotyki Pawła Sołtysa. To jest zbiór już sprzed 7 lat, wydany przez wydawnictwo Czarne w 2017 roku. Zostałam uwiedziona przez tę prozę, chyba tak spokojnie mogę powiedzieć. Dzieliłam się już z Państwem swoimi wrażeniami na Instagramie, no tak dosyć szczątkowo. Ja należę do tej grupy, która prozą Sołtysa się zachwyca i bardzo docenia. No, zdążyłam zauważyć, że ten zachwyt czytelniczy wcale nie jest taki jednogłośny, dlatego też się tutaj sytuuję w tej grupie entuzjastów, dlatego że te mini opowiadania są jednak dla mnie bardzo bezpretensjonalne, ciekawe rytmicznie. Jedno opowiadanie przechodzi w drugie, one się tak trochę toczą w tym zbiorze, chociaż nie ma tam fabularnych powiązań. Niektóre są naprawdę bardzo, bardzo minimalistyczne, oszczędne. Takie mikroopowiastki. Tutaj bardzo pasuje do nich to tytułowe określenie mikrotyki, ale są też dłuższe, dłuższe opowiadania, które mają nawet strukturę rozdziałów, no i zawierają taką trochę bardziej skomplikowaną, powiedzmy, fabułę czy głębszą historię. Nie są wyłącznie impresyjne. Autor, pan Paweł Sołtys, jest związany z polską sceną muzyczną. I zresztą, kiedy to odkryłam, to trochę się nawet zdziwiłam. To jest muzyk, wokalista, kompozytor, znany pod takim artystycznym pseudonimem Pablo Pawo. Ten od ludzików. Tutaj mówię do tych, którzy być może od razu już kojarzą jego twórczość.
To jest rzeczywiście wokalista obdarzony taką bardzo, bardzo piękną, charyzmatyczną, męską barwą głosu. Mnie się przynajmniej bardzo podoba. No i kilka jego utworów nawet gdzieś tam się wdarło na jakieś topowe listy. Mogą Państwo kojarzyć na przykład Maski albo słynny Karwowski. To jest taki utwór, który kilka lat temu był bardzo popularny w rozgłośniach radiowych, ale też miał taki bardzo interesujący oldschoolowy teledysk. Odsyłam tutaj na YouTube'a tych, którzy nie widzieli. No i jak się okazuje, Paweł Sołtys jest nie tylko autorem ciekawych tekstów, piosenek, ale właśnie twórcą, prozaikiem o bardzo, bardzo ciekawej wrażliwości na słowo i w ogóle na otaczającą rzeczywistość, którą w te słowa ubiera. Co to są te mikrotyki? Mikrotyki są dla mnie bardzo ciekawą mieszanką, taką mieszanką trochę prozy metaforycznej, takiej poetyckiej, z językiem zaczerpniętym właściwie z ulicy. Dużo jest tutaj takiej mowy potocznej, ja nawet mogłabym spokojnie powiedzieć, że slangu i jakiejś takiej gwary. I te opowiadania są też dla mnie przynajmniej taką sentymentalną wyprawą w przeszłość. Mają taki przyjemny posmak przeszłości. Są właściwie jak obrazki w sepii, jak takie stare fotografie. Mają też bardzo taki swojski klimat, taki bardzo miejski, hałaśliwy. To są mikroopowieści bardzo warszawskie. One opowiadają trochę o starej Warszawie, bardzo starej. Przywołują mi też taki trochę klimat mojego dzieciństwa. No są na wskroś stare w takim bardzo dobrym tego słowa znaczeniu. Zwłaszcza tutaj jest, ja wyczuwam sporo klimatu takiej starej warszawskiej Pragi. Kiedy czytam na przykład o grochowskim barze Astoria, no to pojawia się tutaj uśmiech na mojej twarzy i tylko wtajemniczeni, myślę, słuchacze, którzy wychowali się w Warszawie, no to wiedzą, o jakim kultowym miejscu mowa. Rondo Wiatraczna i Grochowski Uniwersam i tamten słynny bar Astoria. Ale nie tylko, to jest taka próbka tylko, bo oczywiście tutaj jest dużo, dużo tej starej Warszawy, innych dzielnic, Woli, Śródmieścia, Sadyby i w tym wszystkim jest sporo takich dziwnych trochę postaci, niektóre rodem z jakiegoś realizmu magicznego, ale jest też sporo odniesień do literatury, do pisarzy, są nawet wątki rosyjskie, pojawia się Jarosław Iwaszkiewicz, no <laughs> takich pojedynczych smaczków naprawdę jest tutaj dużo. Paweł Sołtys nas przenosi w tę przeszłość nie tylko za pomocą tych nazwisk czy nazw miejsc, które możemy kojarzyć, ale też za pomocą języka. I jest tam sporo Nawet nie archaizmów, bo to jest trochę za dużo powiedziane, ale takiego słownictwa, które gdzieś zostało w przeszłości, jest częścią jakiegoś reliktu. To są, drodzy Państwo, na przykład okna z lufcikiem. Słowo lufcik już naprawdę bardzo, bardzo dawno nie słyszałam, chyba gdzieś tam wyparte z użycia, no bo nie ma już takich okien. Żarówki z wolframowymi drucikami. No, to są takie przyjemne akcenty, takie detale, które trochę nas rozczulają. Ja przynajmniej tutaj w swoim imieniu mówię. No i gdzieś nas tam przenoszą w takie minione światy, w minione obszary naszej pamięci. Tak jak wspomniałam, wśród tych mikroopowiadanek są też dłuższe opowiadania, które opowiadają pełną historię, na przykład widzianą z perspektywy kilku bohaterów. To jest bardzo ciekawe. Ja z tego zbioru polecam Państwu takie opowiadanie zatytułowane Lena. Jego bohaterka traci pamięć i autorowi w krótkiej formie udaje się naprawdę uchwycić te wszystkie takie najbardziej przejmujące momenty tego procesu, jakim jest utrata pamięci, popadanie w tego rodzaju chorobę. Bardzo mnie to opowiadanie wzruszyło, muszę Państwu powiedzieć. Ale na próbkę czytaną wybrałam zupełnie inny fragment. Fragment, który, myślę, bardzo fajnie oddaje to, co przed chwilą Państwu powiedziałam na temat prozy Pawła Sołtysa. To jest początek opowiadania pod tytułem Listy. Listy umarłych do umarłych. Nie dzisiejsza kaligrafia, zawijasy, indywidualność liter. Jakby każdy z piszących miał trochę własnego języka. Słowo rozstanek, którego nie umiem przyporządkować do żadnej gwary, więc mogę udawać, że to rozstanie wbite w poranek gdzieś w Pińsku albo w Gliwicach. Ktoś poranną godziną kogoś żegnał, by móc później pisać listy. Wujek D. miał uroczą skłonność do nadawania nazwisk częściom swojego ciała. Prawa ręka to była pani Ząbkowska, lewa pani Targowa. I kiedy pisał do dziadka, że zaciera Ząbkowską z Targową, to żartował. Ale ja, gdy to teraz czytam, czuję tu, na kępie, jak drżą i walą się stare kamienice naprzeciw budynku Totolotka. Albo pisał, przebieram Kijowską i Mińską na myśl o spotkaniu L. Nie wiem, kim była L. Wyobrażam ją sobie w eleganckim żakiecie, jak czeka na wujka w kawiarni, w dymie papierosowym, a z sąsiednich stolików łowią jej profil zazdrosne męskie spojrzenia. W końcu zjawia się wujek D. Przeprasza za spóźnienie, tramwaje znów stanęły. Zakłada Mińską na Kijowską, zamawia dwa winiaki i skupia na sobie nienawiść z kątów kawiarnianej sali. I opowiada te swoje dyrdymały, zastępując pisemne zawijasy systemem mrugnięć i postukiwaniem paznokcia w brzuchaty kieliszek. Nie jest już młody, ale pod nieco kobiecymi rzęsami kryją się roześmiane czarne oczy.
Do tego zawsze garnitur i krawat, nawet po bułki rano. A teraz pod lipcowy wieczór jeszcze jakieś perfumy przysłane przez przyjaciela z Anglii i obowiązkowa papierośnica z zatrzaskiem, który odskakuje z cichym jęknięciem. To działa. Wiem z listów, że działało, albo przynajmniej wujek mocno w to wierzył i utwierdzał w tym przekonaniu dziadka. Żadne tam dosłowności. Relacje kończyły się zazwyczaj na ostatnim łyku kawy czy koniaku. Równe marginesy były w tych listach po to, żeby sobie dopisać w myślach zakończenie. Potem płynnie do przyziemności, do cen, do pensji, do zimowych palt, które trzeba będzie niebawem wyrzucić, bo prześwitują już przez nie panie Ząbkowska i Targowa. No i rodzina, rodzina, rodzina. Kto kogo odumarł, porzucił, komu się poszczęściło w mądrych dzieciach, awansach czy nawet w kartach. Relacja z lekkoatletycznego meczu, 100 tysięcy ludzi oklaskujących sidłę i Kirstensteinównę. Podziw bijący z zawijasów wujkowego pisma. Zapach spoconej publiczności. Echo emocji w wykrzyknikach. Listy umarłych do umarłych. Usłyszeli Państwo próbkę krótkiej formy prozatorskiej Pawła Sołtysa w moim wykonaniu. Bardzo serdecznie polecam Państwu ten zbiór opowiadań. Teraz czas na akcent argentyński. Samanta Schweblin i Pájaros en la Boca, czyli po polsku Ptaki. Jakiś taki krótszy trochę ten tytuł w polskim przekładzie. Ta książka została wydana przez Pauzę w ubiegłym roku i przetłumaczona z języka hiszpańskiego przez Tomasza Pindela. To jest zbiór opowiadań, które zostały napisane bardzo dawno temu. Większość z nich między rokiem 2002 a 2009. Jest tam kilka, które zostały napisane później. No w każdym razie większość powstała w czasie, gdy autorka była osobą bardzo młodą i dopiero zaczynała swoją drogę literacką. Wspaniały jest to zbiór, już na wstępie tak powiem, że oceniam go naprawdę bardzo wysoko. Gatunkowo to jest coś pomiędzy realizmem, groteską, a opowiadaniami grozy. I tutaj rzeczywiście nie ma nawet grama przesady. Argentyna ma swoją znakomitą tradycję krótkiej formy, ma swoich mistrzów, takich jak Borges, Cortázar i wielu innych. I przedstawicielka młodszego pokolenia bardzo chętnie z tej tradycji czerpie. Realizm i groteska to wydaje mi się, że to nie jest nic nowego w argentyńskiej literaturze, w ogóle w prozie iberoamerykańskiej. Wszystko, co jest gdzieś tam blisko takiej literatury dziwnej, bizarnej, realistyczno-magicznej, Natomiast ta groza i ten mrok tutaj wydaje mi się czymś wyróżniającym. Mnie przynajmniej zdecydowanie groza nie kojarzy się z Ameryką Łacińską. Jeżeli już, to bardziej z Ameryką Północną, z Edgarem Allanem Poe, opowieściami niesamowitymi. Więc tutaj to jest zaskakujące, wyróżniające. Na poziomie języka to jest opis rzeczywiście bardzo, bardzo realistyczny i ten opis zostaje jakby zdeformowany w narracji zawsze przez jakiś jeden szczegół. W każdym opowiadaniu dzieje się coś, co wyrywa tą opisywaną rzeczywistość z takiej bardzo bezpiecznej bańki prawdopodobieństwa zdarzeń i wrzuca tę narrację w taką strefę niebezpieczną, bez kontroli, poza kadrem, gdzie wszystko zostaje właśnie zniekształcone, gdzie zostaje też zasiany ten niepokój w czytelniku. Już od pierwszego opowiadania w tym zbiorze to się czuje. Najpierw pojawia się ten element groteskowy i potem ta atmosfera tak spokojnie gęstnieje i wreszcie sytuacja staje się bardzo, bardzo dziwna na pograniczu surrealizmu. No i przede wszystkim wywołująca lęk, więc my tutaj poruszamy się gdzieś bardzo, bardzo blisko takiej atmosfery horroru. Ale nie ma to też nic wspólnego z fantastyką, tu też tutaj uprzedzę, tutaj nie ma żadnych dziwnych stworów o jakichś nadludzkich cechach. Nie, nie, nie. Ta groza się pojawia przede wszystkim najpierw w wyobraźni autora i przechodzi stopniowo na czytelnika. No właśnie za pomocą nadawania tej zwykłej, takiej codziennej sytuacji jakiegoś elementu, który nie pasuje do tej sytuacji. Nie pasuje po prostu do wszystkiego. Te opisywane historie, one wszystkie toczą się w takich bardzo, bardzo zwykłych, tradycyjnych warunkach, w zwykłych wnętrzach, jakichś takich mieszkaniach, albo w sklepie, albo w szpitalu. No są to miejsca, gdzie są różne międzyludzkie interakcje, ale wszystko jest takie życiowe bardzo i nagle pojawia się ten element nadrealistyczny. Bohater albo bohaterka robi coś przerażającego, ale to nie wywraca nam całej historii, nie przewraca do góry nogami fabuły, nie ma plot twistów, zmienia się po prostu atmosfera całego opowiadania. No i przede wszystkim czytelnik zaczyna czuć jakiś taki rodzaj dyskomfortu. Przeczytałam wywiad z autorką na stronie wydawnictwa Pauza. Ten wywiad przeprowadziła Jagoda Pawliczek, która zresztą jest autorką bardzo ciekawego podcastu, który Państwu tu przy okazji polecam, Orbita Literacka. Ma także swój kanał na YouTubie. Będzie to wszystko w opisie podlinkowane.
I właśnie w tym wywiadzie Samanta Schweblin przyznaje się, że jej bardzo zależało na tym, żeby w tych opowiadaniach nie dominował żaden z tych elementów. Ani absurd czy groteska, ale też nie horror. Że bardzo jej właśnie zależało na tym, żeby zachować ten balans. No i rzeczywiście to się czuje. Czuje się, że autorka nad tym panuje, żeby żaden z tych elementów wymienionych przeze mnie nie dominował. No i gatunkowo nie da się rzeczywiście tych utworów sprowadzić do jednego mianownika. Ona tam też w tym wywiadzie wspomina o tym, że te opowiadania miały być według niej taką próbą pokazania człowieka po zdjęciu maski, po schowaniu się już przed okiem kamery chyba. Miały być taką ucieczką od wszystkiego, co jest jakimś takim wizerunkiem publicznym, który we współczesnym świecie chyba już każdy z nas posiada, bo funkcjonujemy po prostu w świecie social mediów, w warunkach ciągłego podglądania, jakiejś autokreacji. Bardzo chętnie się pokazujemy w mediach społecznościowych. No i jej bohaterowie są jakby z tego świata właśnie uwolnieni, tak jakby trochę uciekają z niego, pozwalają sobie na więcej i dlatego popadają w różne ekstremizmy. Robią rzeczy, które gdyby normalnie mieli upubliczniać, raczej by się ich wstydzili. I właściwie z tego bierze się ten klimat takiej niesamowitości trochę. No to jest taka pewna teoria, pewna teza, którą autorka w tym wywiadzie przedstawia. A ja powiem od siebie, że mnie po prostu kupiła ta groza, ta ciemność, taka bizarność. Miałam trochę skojarzeń, czytając te opowiadania, z Plugawym Ptakiem Nocy Jose Donoso, który niedawno był u mnie na kanale omawiany w Pociągu do literatury. Tam także mieliśmy takie bardzo surrealistyczne opisy i też taki klimat. Mieliśmy zdeformowanych bohaterów, aczkolwiek u Samanty Schweblin nie ma scen turpistycznych, które tam się pojawiały, więc to jest chyba coś, co różni. No ale takie skojarzenia były. Miałam też skojarzenia bardziej filmowe. Jeśli sobie Państwo przypomną, pokój z czerwonymi zasłonami, tańczącego w garniturze karła, stojącego pośrodku tego pokoju z czerwonymi zasłonami, no to z pewnością już Państwo wiedzą, jaką atmosferą mogą być przesiąknięte opowiadania Samanty Schweblin. Moje ulubione opowiadania w tym zbiorze to tytułowe Ptaki, które w ogóle uznaję za taki literacki horror w czystej postaci, aczkolwiek tu w ogóle nie mam na myśli analogii do filmu Hitchcocka, więc proszę się nie dać zwieść temu tytułowi. Absolutnie jest to coś zupełnie innego, ale nie mogę Państwu więcej powiedzieć, bo bym całkowicie Państwu zepsuła zabawę. Podobało mi się też opowiadanie Czarne dziury, dlatego że ono ma tam taki rys pętli czasowej. Podobało mi się krótkie opowiadania, jest ich tutaj kilka, na przykład Ostatnie okrążenie.
Natomiast opowiadaniem, przy którym poczułam taki prawdziwy dreszcz, który czułam zresztą jeszcze kilka dni po zakończeniu lektury tych opowiadań, to było opowiadanie pod tytułem Pojemnik. Jedno z pierwszych w tym zbiorze. W tym opowiadaniu najlepiej chyba się objawia zdolność autorki do takiego opisu niedosłownego, do kreowania sytuacji, w której właściwie dopiero przeczytawszy jakieś zdanie, dociera do nas, o czym ono było. I w ogóle cały jest taki ten tekst. Po skończeniu <laughs> dociera do nas, o czym właściwie autorka nam opowiedziała. I to nas tak trochę uderza. Czujemy się bardzo, bardzo zdezorientowani. No i to jest takie wrażenie u czytelnika, jakby nagle zdał sobie sprawę, że stoi nad przepaścią. To jest genialne. No i na koniec, drodzy Państwo, no musi być jakiś fragment. Wybrałam opowiadanie pod tytułem Na stepie. Może nie ma tego najsilniejszego elementu grozy akurat, ale jest taką trochę esencją stylu Samanty Schweblin i chciałabym, żeby Państwo to poczuli. Życie na stepie nie jest łatwe. Żeby dokądkolwiek dojechać, potrzeba kilku godzin i nie ma tu nic do oglądania oprócz niekończących się suchych zarośli. Nasz dom stoi kilka kilometrów od miasteczka, ale jest w porządku, wygodny i ma wszystko, czego nam trzeba. Pol jedzie do miasta 3 razy w tygodniu. Wysyła do rolniczych pism informacje o owadach i środkach owadobójczych i robi zakupy na podstawie przygotowanych przeze mnie list. W czasie, kiedy go nie ma, zajmuje się różnymi rzeczami, które wolę robić sama. Myślę, że Paul nie byłby z tego zadowolony, ale kiedy człowiek jest zrozpaczony, kiedy doszło się do granicy, tak jak my, wtedy najprostsze rozwiązania, takie jak świeczki, kadzidełka i byle jakie porady z czasopism, wydają się rozsądnymi propozycjami. Istnieje wiele przepisów na płodność. Nie wszystkie wzbudzają zaufanie. Stawiam więc na te, które wyglądają najbardziej prawdopodobnie i rygorystycznie stosuję się do ich zaleceń. Zapisuję w zeszycie każdy istotny szczegół, każdą małą zmianę w Polu albo we mnie. Na stepie mrok zapada późno, nie mamy więc wiele czasu. Trzeba mieć wszystko przygotowane, latarki, sieci. Pol czyści je, czekając aż wybije właściwa godzina. To staranne czyszczenie jest tylko po to, żeby sekundę później znów wszystko było brudne. Nadaje całości tych działań charakter rytuału, jakby jeszcze przed rozpoczęciem człowiek zastanawiał się, jak to robić coraz lepiej. Analizował uważnie ostatnie dni, żeby namierzyć najmniejszy szczegół nadający się do poprawy. Wszystko, co może nas do nich doprowadzić, przynajmniej do jednego, do naszego.
Kiedy jesteśmy gotowi, Paul podaje mi kurtkę i szalik, a ja pomagam mu włożyć rękawice, a potem każdy z nas bierze na ramię plecak. Wychodzimy tylnymi drzwiami i zagłębiamy się w pustkowie. Choć noc jest zimna, wiatr się uspokaja. Paul idzie przodem, oświetla ziemię latarką. Kawałek dalej teren opada i pojawiają się pagórki. Idziemy w ich stronę. W tej okolicy zarośla są niskie, ledwie nas zasłaniają. I Paul sądzi, że to może być jedna z przyczyn, dla których noc w noc nasz plan kończy się niepowodzeniem. Nie odpuszczamy, bo parę razy wydawało nam się, że kilka z nich widzieliśmy o brzasku, kiedy byliśmy już zmęczeni. O tej porze ja prawie zawsze chowam się za jakimś krzakiem, mocno ściskając moją sieć. I morzy mnie sen. Śnią mi się same płodne rzeczy. Paul natomiast zmienia się w coś w rodzaju drapieżnego zwierzęcia. Widzę, że się oddala, przyczajony między zaroślami. Potrafi przykucnąć i trwać tak bez ruchu przez bardzo długi czas. Zawsze się zastanawiałam, jak one naprawdę wyglądają. Czasami o tym rozmawiamy. Myślę, że są takie same jak te w mieście, może tylko bardziej wiejskie, dziksze. Jednak zdaniem Paula różnią się bardzo. Jest w nim równie wiele entuzjazmu, co we mnie i nie ma takiej mocy, żeby ziąb i zmęczenie były w stanie go zniechęcić i skłonić do odłożenia wyprawy na następny dzień. Ale kiedy siedzimy w krzakach, zachowuje ostrożność, jakby w każdej chwili mogło go zaatakować jakieś dzikie zwierzę. To był fragment jednego z opowiadań Samanty Schweblin, Na Stepie. Ten zbiór znajduje się w absolutnej topce dotychczasowych zbiorów opowiadań zaprezentowanych Państwu w ramach cyklu Krótka forma. No i dla mnie jest to na pewno odkrycie. Odkrycie literackie, odkrycie nowej, ciekawej autorki. Podlinkuję Państwu ten wywiad, o którym wspominałam, który się ukazał na stronie wydawnictwa Pauza. Podlinkuję również film, naszą rozmowę na pociągu do literatury, dlatego że gdzieś tam, jak sobie Państwo posłuchają też o książce Jose Donoso, to złapią Państwo taki dobry wstęp też do klimatu opowiadań Samanty Schweblin. A dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie podcastu i za sięganie po krótką formę, bo dochodzą mnie słuchy, że Państwo sięgacie i że czytacie i że niektórym się nawet podoba. Dzisiaj polecałam Mikrotyki Pawła Sołtysa oraz Ptaki Samanty Schweblin. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia niebawem.